Jam Twą własnością, dzięki Ci, Panie, o Zbawicielu, przyjmij wyznanie. Ja Cię miłuję, czczę Cię z radością, Ciebie uwielbiam, jam Twą własnością. W ścieżkach zwątpienia ciężko błądziłem, zaród już śmierci w piersi nosiłem. Lecz Tyś mnie olśnił swoją światłością, tak i rzec mogę, jam Twą własnością. Niegdyś ja w mocy świata bywałem, teraz Cię swoim królem obrałem. Twoje łagodne jarzmo z radością nosić chcę odtąd, jam Twą własnością. Nikt mnie ze świętych ksiąg nie wymarze, nikt mi już innej drogi nie wskaże. Pod Twoim okiem żyć jest błogością, umrzeć mi zyskiem, jam Twą własnością. O mój pasterzu, w swoje ramiona bierzesz owieczkę, tuląc do łona. Przeto do Ciebie, śpiesząc z wdzięcznością, wołam szczęśliwy, jam Twą własnością. W Tobie, o Jezu, dobra mam wszelkie, z Ciebie mi płynie szczęście to wielkie. W Tobie spoczywam już z bezpiecznością, w błogim pokoju, jam Twą własnością. Póki na ziemi dajesz mieszkanie, jam Twą własnością, Zbawco i Panie. Kiedyś zaś w niebie odzian świętością, wiecznie zaśpiewam, jam Twą własnością.